Buty halowe Adidas F50 F10 IN. Buty halowe serii F50 zaprojektowane z myślą o płynności ruchów i szybkości w grze. Dzięki nowoczesnej technologii oraz zastosowaniu super lekkich i wytrzymałych materiałów, buty są niezawodne. Ostrzejsze zwroty, szybsze sprinty i większa przyjemność z gry. Prezentowane buty F10 do gry na nawierzchniach halowych wykonane są z mocniejszego tworzywa niż w modelu F5. Mają dodatkowe wzmocnienie pięty oraz podeszwę z zawartością amortyzującej pianki EVA. Wyściółka wewnątrz buta z bardziej odpornego na ścieranie materiału. Model nie tylko cieszy oko piękną i żywą barwą, ale też precyzyjnym wykonaniem, które zapewni pełne zadowolenie z ich użytkowania. Najnowsze dokonanie firmy Adidas to materiał ultra soft SPEEDFOIL, który tworzy prezentowany model. Nada on piłkarzowi jeszcze większej szybkości, lekkości oraz zwiększy odporność na uszkodzenia. Materiał ten bowiem, dzięki swej strukturze, nie chłonie wody, jest bardziej odporny na brud i zadrapania. Właściwości. Cholewka wykonana z mocnego, lekkiego tworzywa syntetycznego. Miękka, syntetyczna cholewa Bravo, łatwa w pielęgnacji. Użyty materiał SPEEDFOIL, bardziej odporny i mocniejszy niż dotychczas. Model w przedniej części posiada wykończenie ze skóry oraz jest pozbawiony szwów. Występują one tylko od strony pięty. Podeszwa IN, halowa. Obuwie posiada istotny system non-marking, który nie pozwoli na powstanie śladów na powierzchniach halowych. Wyściółka z wysokiej jakości materiału tekstylnego. System Agion zapobiega przykremu zapachowi oraz rozwojowi bakterii. Adidas F50 F10 do gry w hali. To są buty dla Ciebie.